Skierujmy teraz do Pana, do Ojca, przez Chrystusa w Duchu Świętym naszą modlitwę, którą ogarniamy potrzeby świata, Kościoła, naszej Ojczyzny i Wyższej Szkoły Filologii Hebrajskiej.
Módlmy się za papieża Franciszka, obecnego wśród nas księdza biskupa Mieczysława Cisło, pozostałych biskupów, kapłanów i katechetów, by prowadzili nas ku Bogu. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących państwami i organizacjami międzynarodowymi, aby zapewnili wszystkim studentom dostęp do szkolnictwa wyższego. Ciebie prosimy. Módlmy się za nasze rodziny oraz pracowników naukowych, aby uczyli nas miłości, prawdy oraz odpowiedzialności za podejmowane decyzje. Ciebie prosimy. Módlmy się za studentów, aby z zaangażowaniem i pragnieniem samodoskonalenia przystąpili do zdobywania wiedzy oraz rozwijania talentów i zainteresowań. Ciebie prosimy. Módlmy się za młodzież akademicką, aby w swej wytrwałości nie ustąpiła z drogi ukazanej w nauce Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu obecnych, studentów oraz pracowników naukowych, abyśmy stali się wspólnotą, która mądrze przeżywa kolejne dni rozpoczynającego się roku akademickiego. Ciebie prosimy.
Przyjmij, Panie, nasze modlitwy, które zanosimy w duchu naszej wiary, która jest z Ciebie, i w duchu naszej wielkiej nadziei, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się wołać:
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty nas posiliłeś chlebem z nieba. Napełnij nasze serca mocą Ducha Świętego, aby Najświętszy Sakrament stał się dla nas zadatkiem życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Na zakończenie tej Najświętszej Eucharystii pragnę serdecznie podziękować księdzu biskupowi za przyjęcie naszego zaproszenia, za sprawowanie tej Najświętszej Eucharystii i wygłoszone do nas Słowo Boże. Święty Ignacy z Antiochii naucza, że Kościół jest tam, gdzie jest biskup i msza święta powinna być sprawowana w zgodzie z biskupem. To jest dla nas wielki zaszczyt i serdecznie dziękujemy księdzu biskupowi. Bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim obecnym i modlącym się wraz z nami w tym ważnym dla nas dniu inauguracji roku akademickiego 2013-2014. Wszystkich dysponujących wolnym czasem i zainteresowanych wykładem na temat dialogu chrześcijańsko-żydowskiego w Polsce serdecznie zapraszam na dalszą część inauguracji w auli Wyższej Szkoły Filologii Hebrajskiej. Prosimy księdza biskupa o błogosławieństwo.
Jahwe do Abrahama mówi: będę błogosławił tym, którym Ty błogosławisz. Błogosławmy się wzajemnie w naszym życiu, a więc udzielajmy dobrych życzeń i dobra bliźniemu, a od ołtarza niech nas wszystkich błogosławi Bóg. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Uciemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w rękę, Maryjo. Uciemniałym podaj rękę, Skracaj mękę, Twe królestwo weź w rękę, Maryjo.